Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z testem kremu B B, o którym prosiło mnie bardzo dużo osób, aż się nie spodziewałam, że tylu z Was będzie chciało zobaczyć, jak on faktycznie wygląda. Jest to krem doktor G Brightening Balm z S P F trzydzieści P A dwa plusiki. Pokażę Wam, jak on wygląda na twarzy, ponieważ nie jestem teraz umalowana, jak widać. Mam tylko krem na twarzy, także pokażę Wam, jak się go nakłada, jaki on efekt daje zaraz po nałożeniu. I tak, i powiem Wam, co o nim myślę. Także przechodzimy od razu do malowania. Ja sobie podepnę włosy, bo zaraz mi tutaj będą wszystkie lecieć. Dobra, ja mam na twarzy krem. Ten krem, który cały czas używam z Organics Cosmetics. Ja ten podkład, znaczy ten krem B B nakładam pędzlem z Hakuro H pięćdziesiąt S. Najlepszy pędzel, dla mnie się sprawdza do wszystkiego, także zaraz zobaczycie, jak świetnie wygląda. Ja go tak nakładam, zależy na jaką partię twarzy nakładam, ale to jest mniej więcej taka ilość. Powiedzmy, zacznie od, zacznę tutaj. Mam nadzieję, że to widać. Um, I że zobaczycie różnicę. Może najpierw pokażę Wam taką ilość, powiedzmy, nakładam na, na polik. Powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam ten podkład nakładać, dlatego że już od pierwszego użycia, kiedy ja na przykład umaluję sobie jeden polik, a drugiego nie, ja od razu widzę różnicę. I dla mnie to jest po prostu różnica niesamowita. Niesamowite jest to, jak kremem można uzyskać po prostu tak dobry efekt krycia, takie piękne rozświetlenie. Ten y, krem B B w ogóle nie podkreśla mi żadnych skórek. Y, wszystko fajnie wygląda, nie wysusza, wiadomo, nawilża, także nie wiem, mam nadzieję, że już widzicie tę różnicę. Tak wygląda polik umalowany, a tak nie. Ja mam takie, może nie przebarwienie, ale mam taki nierówny koloryt skóry. Także myślę, że to bardzo widać. No i tak naprawdę jak umaluję drugi, to dla mnie po prostu już jestem inną osobą. <laughs> Tak naprawdę tego kremu niewiele potrzeba, żeby, żeby już krył, także myślę, że jest bardzo wydajny. I tak jak mówię, no nie, nie potrzeba dużej ilości, a większa ilość, mam wrażenie, gorzej wygląda. Także najlepiej lepiej nawet nałożyć go taką cieńszą warstwą, bo wtedy fajniej wygląda. Tak i bardziej naturalnie, i tak zdrowo.
Bardzo szybko się stapia ze skórą, bardzo szybko tak naprawdę się go rozprowadza, nie pozostawia żadnych smug. Wygląda przepięknie i tak naprawdę to już jest wszystko. Także mam <laughs> nadzieję, że widać różnicę przed i po. I że widać takie fajne rozświetlenie. Ja ten moment nakładania uwielbiam, bo ja widzę, że to jest taka moja skóra, ale lepsza. Naprawdę jest pięknie rozświetlona i ten kolor i, i krem pięknie stapia się ze skórą, także ja po prostu nie widzę, nie widzę różnicy jakby między kremem a, a nie wiem, resztą twarzy, tak, między twarzą a resztą, a szyją i resztą, resztą ciała. Dla mnie krem jest po prostu rewelacyjny. Utrzymuje się u mnie cały dzień. Ym, nawet jeżeli po jakimś czasie zaczyna się błyszczeć, jest to po jakichś tam kilku godzinach, ja, na przykład, ja mm, makijaż noszę no tak około dziesięć godzin, czasem dwanaście, czasem i dłużej, e, także nawet jeżeli po tych ośmiu godzinach zaczyna się skóra świecić, to nawet to nie jest taki, to jest taki zdrowy blask moim zdaniem. To jest takie świecenie, że ona nadal wygląda na zdrową i na taką fajnie rozświetloną, a nie na spoconą, nie na jakąś taką estetyczną. Tym bardziej, że ten podkład nie waży, znaczy ten krem B B nie waży się, nie, nie schodzi, nie wyciera się. Także jeżeli nam to na przykład bardzo przeszkadza, to wystarczą jakieś tam poprawki, ewentualnie przypudrować albo zebrać sebum z twarzy i też wygląda nadal super. Także dla mnie to jest w tym momencie najlepszy kosmetyk, jaki, jaki używałam do tej pory i uwielbiam go. To jest dla mnie po prostu najlepszy, najlepszy krem i najlepszy podkład, wszystko w jednym. I no, sprawdza się super. Także tak, nie wiem, ja teraz chyba dokończę makijaż i może zaraz do Was przyjdę. Nie zrobiłam tego zbliżenia niestety, jak krem nie był przypudrowany, także niestety teraz no będzie przypudrowany, ten efekt jest troszeczkę inny, ale nadal bardzo ładny, nadal widzę, że fajnie rozświetla, także, także efekt myślę widać i to jak ładnie stopia się z buzią i jak go faktycznie nie widać, także... I tak się prezentuje efekt końcowy. Mam nadzieję, że widać, jak ta buzia jest ładnie rozświetlona, jak niespodzianki wszystkie są ukryte, jak ładnie zdrowo wygląda. Taki właśnie efekt daje ten krem, mimo tego, że jest przypudrowany, dla mnie super. No, wiecie, i od, od, jakoś tak od kilku filmów opowiadam Wam, że ja uwielbiam ten krem i naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, bo jest, jest genialny. Dla mnie to jest najlepszy produkt, jaki ja kiedykolwiek miałam do twarzy chyba. Nie równa się z żadnym podkładem. Znam dobre podkłady, które dają bardzo dobry efekt, ale najchętniej i najczęściej sięgam po ten krem. Nie wiem, co on ma takiego w sobie, ale uwielbiam go używać. Naprawdę od pierwszego, od pierwszego ruchu, jakby jak ja widzę, jak on kryje, dla mnie rewelacja. Może tak powiem Wam kilka rzeczy o tym, o tym kremie. Po pierwsze tak, to jest krem, więc on daje takie dosyć kremowe wykończenie na twarzy, dosyć lepiące. Po jakimś czasie, jeżeli odczekamy, nie przypudrujemy, trochę mniejszy ten efekt, ale to jest nadal krem i ja nie lubię takiego, takiego jakby efektu na twarzy, dlatego że mam wrażenie, że albo to wytrę, albo coś w tym stanie zrobię, więc ja lubię takie rzeczy przypudrowywać. Może widzieliście, nie wiem, czy to było do końca widać, ten krem ma w opakowaniu w tej tubce taki dosyć szarawy kolor. Jak rozprowadzamy go na buzi, to on się bardzo ładnie stapia z kolorem naszej buzi.
To jest chyba po prostu <laughs> specyfika kremów B B. Mnie to zawsze zaskakuje, jak on się pięknie stapia z buzią i daje taki fajny kolor. Nigdy też nie było przypadku, żeby moja twarz była jaśniejsza niż reszta ciała, żeby właśnie ten krem jakoś tak bielił mi buzię i była, i była bledsza niż reszta ciała. Także nawet jeżeli używałam go już tak pod koniec lata, kiedy jeszcze byłam trochę opalona, też taki efekt nie, nie miał miejsca. Także naprawdę bardzo ładnie stapia się z buzią. Ja teraz jestem blada, także moim zdaniem jestem blada, no jest zima i, i nadal ten, ten krem spisuje się super, także, także fajnie. I jeszcze jedyny zarzut, który mogę do niego mieć, to jest to, że on lekko wpada w różowawy kolor. Lekko, no wolałabym, żeby to był jednak jakiś taki kolor wpadający trochę w beż albo w jakieś takie bardziej naturalne tony, no ale niestety, mimo to będę go używać, nie, na pewno nie zamienię go na żaden inny, dlatego że ten efekt można ewentualnie zniwelować właśnie dokładaniem pudru albo konturowaniem buzi, jakimś nakładaniem kolejnych kosmetyków. Produkty, które nakładam później na buzię, właśnie na puder, bronzer, rozświetlacz, róż ewentualnie, to wszystko trzyma się cały dzień. Te kosmetyki nie bledną, nie wycierają się, nie wiem, nie robią się jakieś plamy. Naprawdę trzymają się cały dzień, bardzo ładnie wygląda. Ten krem dla mnie w ogóle mm, jest rewelacyjny. Po pierwsze dlatego, że bardzo ładnie właśnie stapia się z buzią. Nie wysusza tej buzi, nie, nie wiem, nie pojawiają się żadne suche skórki. Naprawdę ja czuję, że ta skóra jest zadbana. On przez cały dzień jego nie czuje na twarzy. Nie jest jakaś taka zmęczona właśnie od produktu. On jest lekki, nie wysypuje mnie od niego, utrzymuje się u mnie cały dzień, daje naprawdę piękny efekt, także ja nie mam mu naprawdę nic do zarzucenia. Uwielbiam go, naprawdę uwielbiam. Ja widzę same superlatywy tego, tego kremu i ja wiem, że ja jestem teraz pod wielkim wrażeniem, dlatego ja mówię same och i ach, ale ja naprawdę nie widzę wad tego produktu. Niestety nie mogę Wam zrobić, nie wiem, takiego testu, żeby Wam pokazać, jak on się spisuje wieczorem albo po kilkunastu godzinach, dlatego że ja nie mam żadnego oświetlenia. Teraz jest zima, więc ten dzień jest naprawdę bardzo krótki, światło jest fatalne, więc nie ma sensu nagrywać czegoś takiego, także musicie mi wierzyć na słowo, że on naprawdę utrzymuje się cały dzień, że wygląda tak samo dobrze, nawet jeżeli zaczyna się trochę świecić. Dla mnie to jest taki zdrowy blask. Jedyne miejsce, gdzie on w zasadzie zaczyna mi się przetłuszczać, to jest ewentualnie nos, tutaj boki, czasem broda, czasem czoło, ale to też nie zawsze. Czasem jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, że widzę, że nos mi się lekko mm, świeci, ale to też na przykład po dziesięciu godzinach. No to jest, dla mnie to jest efekt no, no mega, jeżeli po dziesięciu godzinach dopiero widzę, że coś się zaczyna świecić i jeszcze jest to krem, a nie podkład, który ma być długotrwały. No dla mnie, dla mnie rewelacja, naprawdę ja nie znalazłam lepszego produktu. Także ja Wam mogę o tym po prostu opowiadać yy, godzinami, bo, bo krem jest super. Nie wiem, jak on to robi, naprawdę nie wiem, ale dla mnie sprawdza się w każdej sytuacji. Do tego powiem Wam, że yy, ja użyłam tego kremu w Sylwestra i wcale mnie nie obchodziło to, że na przykład będą zdjęcia z lampą yy, i że będę kiepsko wyglądać. Ze wszystkich podkładów, które mam, po prostu wybrałam ten, bo uznałam, że będzie, że ja się w nim najlepiej czuję i będzie najlepszy. I naprawdę wytrzymał cały dzień. Ja, z tego, co ja widziałam na zdjęciach, które tam były robione, ta buzia wcale się nie odcinała. Nie była na przykład biała buzia i reszta ciała normalna. Nic takiego nie było, także ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tego kremu. Mam nadzieję, trochę się rozgadałam, także mam nadzieję, że ta recenzja Wam pomogła, że czegoś takiego oczekiwałyście.
Jeżeli jeszcze czegoś nie powiedziałam, to pytajcie na dole. I tak, myślę, że to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, bo myślę, że ten film będzie trochę długi. Także tak, dziękuję Wam bardzo i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!